Witam, Root, tura siódma. Zbliżamy się do końcówki. Mi się wydaje, że jest to przedostatnia tura, ale może jeszcze się uda rozegrać 3, jeżeli boty nie zdobędą szybko jakiejś większej ilości punktów. Jak widać, Markiza kontratakuje, Imperium Kotów kontratakuje na polanie numer 11. Zdobyli ją i teraz jeszcze będą pewnie chcieli wypędzić ptaki albo próbować gdzieś jakąś inną polanę zdobyć. Tu przynajmniej mamy dwa miejsca do budowy budynków. No jest to wymagane, żeby zdobywać punkty zwycięstwa dla Markizy. Na górze są bazy 5 i 1 rebeliantów, ale nie wiem, czy one dadzą radę, czy Markiza da radę je zniszczyć, chociaż tam w bazie 5 chyba po tej turze zostanie jeden wojownik, więc może będzie próbowała. No zobaczymy, co wyjdzie, jakie karty dobiorą i co zrobią. Ok, to zapraszam do tury i grę rozpocznie gracz numer 1, Włóczęgobot. Włóczęgobot, jak widać, ma dużo przedmiotów, brakuje mu jeszcze jednego przedmiotu, żeby mieć 12 i dodatkowe obrażenia zadawać. No też ma sporo uszkodzonych przedmiotów. Zobaczymy, jaka będzie karta nakazu dla niego. Jest to królicza karta zasadzka, więc nie przekuwa jej, ale za to robi walkę, naprawa i specjalność. Więc najpierw będzie szukał Włóczęgobot zadymy. Włóczęgobot chce walczyć z graczem, który ma najwięcej punktów zwycięstwa, czyli z elektrycznymi. Więc tu będzie na polanie 7 walczył, bo też jest tu komponent gracza, czy budynek, tak? Nie, to jest komponent, musi być, czyli na polanie numer 7, więc tu za jeden przedmiot wyczerpuje i walczy z elektrycznymi. Losowany wynik 3-1, więc Włóczęgobot dostaje jedno obrażenie, a zadaje 3 obrażenia, bo ma maksymalnie 3 obrażenia w tej chwili. Bot usunął 3 ptaki, dostał jedno obrażenie, czyli jeden przedmiot przeszedł do uszkodzonych. No i teraz za dwa przedmioty ponawia tą samą akcję, walczy do skutku. Losowany wynik to 3-3, więc bot zadaje 3 obrażenia, czyli usuwa gniazdo i wojownika, a uszkodzi sobie, dostanie jedno uszkodzenie od ptaków, no bo mają tylko jednego wojownika. Więc w sumie bot za usunięcie 4 wojowników jednego gniazda dostajesz 5 punktów zwycięstwa. I włóczęgobot za tą jedną akcję zdobył, ma w tej chwili 26 punktów zwycięstwa. Więc jak widać, zbliża się pierwszy, wychodzi na prowadzenie, no i może być to jego przedostatnia rzeczywiście tura. Teraz następną akcją będzie naprawa, czyli naprawia najpierw jeden niewyczerpany przedmiot, a następnie ostatnia jego akcja specjalność, czyli kradzież losowej karty na polanie. I kolejność najwięcej punktów, więc nie ma nikogo w tej chwili na jego polanie, więc jego tura dobiega końca. Wieczorem bot naprawia, znaczy odkrywa 4 niewyczerpane przedmioty, bo ma uszkodzone, a także naprawia jeden uszkodzony przedmiot. Teraz tura dobiega końca, więc kolejnym graczem są samoczynny sojusz. Samoczynny sojusz, jak widać, ma wszystkie swoje bazy wybudowane, więc jest tu mocno rozmieścił się, zakorzenił w lesie, więc teraz ujawnia swoją kartę nakazu. Jest to mysia karta, nie przekuwa jej i nie robi rewolty, bo już ma bazę taką. Więc litość ludzi, bo nie dokonał rewolty, więc w tej turze zdobywa 2 razy sympatyków. A w zasadzie ma do 4 polan już z sympatykami, bo jest 5 albo więcej, więc w zasadzie zdobywa tylko raz. Nie ma takiej mysiej polany sąsiadującej aktualnie z sympatykami, więc umieszcza na polanie numer 7, gdzie jest tylko jeden komponent przeciwnika. Nie ma takiej mysiej polany sąsiadującej aktualnie z sympatykami, więc umieszcza na polanie numer 7, gdzie jest tylko jeden komponent przeciwnika. Następnie zdobywa sympatyków, teraz akcja w dzień. No nadal nie ma żadnej takiej mysiej polany sąsiadującej aktualnie z polanami, więc znowu najmniej komponentów, czyli w tej chwili polana numer 12 i 3 ma najmniej komponentów graczy, gdzie nie ma sympatyków i rozmieszcza w takim razie, jeżeli one są identyczne, to najwyższym priorytecie, czyli najmniejszym numerku. Na polanie 3 ląduje sympatyk i dostaje 2 dodatkowe punkty zwycięstwa za rozmieszczenie tego sympatyku. K. Teraz jest niespodziewana rewolta.
Ale rewolty niespodziewanej nie ma, bo nie ma już żadnych wolnych baz, więc teraz jest akcja przegrupowania. Na polanie numer 5 w bazie króliczej jest 3 wojowników, więc on w tej chwili bot usuwa wszystkich tych wojowników, by zdobyć ponownie sympatyków. Wojownicy usunięci, a sympatycy pojawiają się na polanie numer 12, gdzie w tej chwili jest najmniej komponentów graczy. Komponenty, raczej sympatycy po ustawieniu na polanie numer 12 i teraz jest werbunek, w każdej bazie bot dostaje po jednym wojowniku. Wojownicy rozmieszczeni. No i bot kończy swoją turę. Dostał w tej chwili bot aż 5 punktów zwycięstwa w tej turze i wysuwa się na prowadzenie z 27 punktami, więc prawdopodobnie jest to jego ostatnia tura, bo w następnej turze zdobędzie więcej punktów zwycięstwa. Ok, to teraz elektryczni. Elektryczni w tej turze znowu stracili gniazdo, więc ich ta sytuacja na koniec została trochę, zostali utemperowani na sam koniec, no ale nie przeprowadzili jeszcze zamieszek. Więc jest jeszcze szansa, że będą w grze. Ok, no to oni też ujawniają swoją kartę nakazu. Jest to królicza, więc w tej grze oni tylko na lisich i króliczych i dzikich kartach się opierają, żadnej mysiej nie mają. No i wsuwają kartę w dekret i rozpatrują w dzień swój dekret, zaczynając od werbunku, ruchu, walki, a następnie budowy gniazda. Na polanie lisiej i króliczej werbują po 3 wojowników, a następnie z ptasiego dekretu na dowolnej polanie z gniazdem, czyli z najmniejszą ilością wojowników, czyli numer 4 rekrutują sobie wojownika ostatniego z pudełka. No i jeszcze dlatego na polanie numer 4, bo jest komponent, czyli największa liczba komponentów gracza przeciwnego, więc tu jest 1. Więc dlatego tutaj. Ok, teraz ruchy. Ruchy z lisiej polany, czyli z polany numer 8 do polany bez gniazda, czyli jedyny wybór polana numer 7. Przesuwają tam 3 wojowników. Następnie ruch z polany numer 4 z króliczej do polany bez gniazda i przesuwają się na polanę numer 12.
gdzie jest najmniej komponentów przeciwnika. Następnie z dzikiego dekretu, czyli z polany numer 12 przenoszą się na polanę z najmniejszą liczbą komponentów, czyli będzie to polana numer 7. Ptaszki przefrunęły na polanę numer 7, więc zaraz chcą walczyć. Zaczynają od lisiej polany, czyli na polanie numer 12, jest to jedyna lisia, gdzie są ptaki. Dochodzi do walki z rebeliantami, samoczynnym sojuszem. Wylosowany wynik to 2-1, więc usuwają rebelianta i zdobywają punkt zwycięstwa. Następny dekret to jest królicza, więc królicza w tej chwili jest numer 4 i 3. Tylko na polanie numer 4 jest jeden komponent, a polanie 3 są 3 komponenty przeciwników. Czyli elektryczni wybierają polanę numer 3 do walki, bo jest tam jeden budynek, bo chcą największą ilość budynków, no i będzie walczył z markizą, bo ma najwięcej tam swoich komponentów. Wylosowany wynik to 1-0, więc usuwa jednego kota. Kolejny dekret to jest ptasi, więc dowolna polanie i chce walczyć z największą, z obrońcą, gdzie ma najwięcej bezbronnych budynków, czyli na polanie numer 3 jeszcze raz dochodzi do starcia. Wynik 3-1, czyli eliminuje tartaki markizy. I tym samym zdobywa dodatkowy punkt zwycięstwa za usunięcie komponentu. No i teraz budowa gniazda, czyli bot wybiera polanę o najwyższym priorytecie i najniższym numerku, czyli na polanie numer 3 ląduje gniazdo, a bot zdobywa 2 punkty zwycięstwa za 2 gniazda. I tym samym zrównuje się 27 punktów ma tak samo jak samoczynny sojusz, więc równuje się z samoczynnym sojuszem. No i tura do jego dochodzi końca. Teraz markiza. Markiza Dekot na początku świta dostaje tylko 2 drewna. Markiza musi grać teraz bardziej agresywnie, więc na początku werbuje sobie po jednym wojowniku. Jako druga akcja zagra nadprodukcję na Lisiej Polanie numer 6 i za 2 drewna wybuduje sobie tartak na polanie numer 11. Następnie dodatkowa akcja, za jedno drewno wybuduje sobie warsztaty na polanie też 11. Następnie wieczorem markiza dobiera dwie karty i dostaje dwie kolejne mysie karty, więc to są 4 mysie karty. Więc mi się wydaje, że mysie się wydają, że już po markizie.
W tej turze Markiza zarobiła 4 punkty zwycięstwa, więc jak widać to jest o 1 punkt mniej od botu, bo oni po 5 zdobyli w tej turze. Więc wydaje mi się, że Markiza przegra tą rozgrywkę na ostatnim miejscu. Ale zobaczymy, może jakiś cud się zdarzy. Więc zapraszam na następną turę, na turę ósmą. Jeżeli to będzie ostatnia tura, no to też opowiem swoje podsumowanie i wrażenia z walki 1 przeciwko 3 botom. No i jak zwykle zapraszam też do subskrypcji kanału, żebym wiedział, że się materiał podobał i mam robić kolejne takie. No i do komentarzy, jeżeli coś Wam podobało się lub nie podobało, możecie zwracać uwagi lub też proponować kolejne rozgrywki, które mam pokazać, czy to w Roota, czy to w inne gry. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.